Siemka, z tej strony Kawa, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na Skyblock na wersji jeden dwadzieścia jeden, ponieważ dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje nowa edycja tego trybu. Ja mam już dla Was konkurs na samym wstępie, co dwadzieścia pięć lajków równa się eVIP na całą edycję. Musisz zasubskrybować ten kanał, zostawisz łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu z swoim nickiem. A po swoim niku napisz tryb właśnie, na jaki chciałbyś otrzymać taką rangę. Powiedzmy, że na Skyblock jeden dwadzieścia jeden, bo edycja startuje już dzisiaj o godzinie osiemnastej. Zaproś swoich kolegów, wbij również na Discord albo fanpage, bo tam są również darmowe konkursy na rangi eVIP. Tak prezentuje się spawn na nową edycję. Zobaczcie, tutaj mamy N P C-ów. Przejdziemy się po całym spawnie, bo jest parę nowości, parę zmian. W tym miejscu znajdują się wszystkie, e, można powiedzieć, przydatne komendy, nasze social media. Możecie też również przejść sobie na drugą stronę. No i tutaj macie prosty generator, e, bruku. Mm, Jak zrobić warpa na właśnie swojej wyspie? No musicie właśnie postawić taką tabliczkę, a na górze napisać welcome. A tu możecie sobie właśnie zrobić jakiś opis, tam gdzie pisze mój warp na wyspie. Y, Wychodząc sobie z tej strony znajdziecie, mm, topki. Tutaj mamy topkę najlepszych wysp, y, topkę maniaków oraz topkę, mm, bogaczy. Następnie przejdziemy sobie na środek. Zobaczcie, tu mamy pięciu N P C-ów, y, mamy rynek. O, w ogóle moje itemy tutaj są. No i tutaj mamy szybkie, mm, szybkie tak jakby, szybka zmiana, szybki taki filtr karte-, y, kategorii. Możecie sobie teraz właśnie szybko, y, właśnie tutaj filtrować, y, sortować przedmioty, które Was interesują, narzędzia, jedzenie, mikstury, bloki. No to już wszystko zależy od Was, jakie przedmioty chcecie tutaj kupić. Skycoinsy. Tu możecie sobie kupić elytrę, kwiat chorusu, trójząb, shulker boxa, blok netherytu, albo sell wand, czy też właśnie tutaj złotą rączkę na spawner. E, Pamiętajcie, że jeżeli macie złotą rączkę na spawner, to macie sto procent na wydobycie właśnie takiego, mm, takiego, e, spawnera. Następnie mamy sklep. No i tutaj zostały dodane nowe przedmioty z wersji jeden dwadzieścia jeden. E, Niektóre ceny, e, uległy również, e, zmianom. E, Tutaj te G U I w ogóle zostało rozdzielone. Teraz mamy osobne szablony, e, kowalstwa, no bo jest ich trochę sporo na tej wersji. No i to sobie już sami w sumie zobaczycie. Ulepszenia. W ogóle możecie zobaczyć teraz tutaj, rozmiar wyspy jest, y, większy. Tak, rozmiar wyspy jest teraz większy. Y, Wyspy są już teraz większe, nawet i ta początkowa, i ta końcowa. Wyspy po prostu są większe. Tak, to naprawdę też war-, Warto o tym powiedzieć. No i tutaj mamy pozostałe właśnie limity na spawnery, detektory, hoppery, tłoki, wieśniaków. No i tu macie więcej domów albo większą ilość party. Mamy zestawy, e, mamy zestawy, które możecie sobie też odebrać. Mamy dzienny, tygodniowy, miesięczny, tutaj macie budowlany, no i pozostałe dla rang. Przejdziemy sobie tędy, bo tu znajduje się matematyk. U matematyka możecie sprawdzić wartościowe bloki, które po postawieniu na wyspie dadzą Wam większy poziom. tysiąc punktów równa się jeden level. No i tutaj macie I S E value, możecie sobie sprawdzić blok, który trzymacie w ręce i I S E level właśnie Wam obliczy poziom wyspy. Obok matematyka znajduje się strefa gracza. Zobaczcie, mamy nieskończone kowadło, mamy również enchant, no i crafting stołniarki. Tak wygląda crafting stołniarki, kamień, a w środku piston, no i wtedy wykraftujecie sobie stołniarkę. Stołniarkę musicie rozkopać złotym kilofem, no innego sposobu na to nie ma. To jest właśnie strefa gracza, możecie sobie wejść tędy albo tędy. Tutaj mamy wszystkie przydatne komendy dotyczące wyspy, I S E help, I S E go, no to już sobie możecie sami zastopować i zobaczyć, jakie są najlepsze komendy na wyspie. Pamiętajcie, jeżeli chcecie sobie właśnie stworzyć wyspę, to slash wyspa, slash I S E i po tym Wam się właśnie utworzy wyspa. Wyspa jest nowa, za moment sobie tam przejdziemy, a my jesteśmy w topkę, topka wykonanych zadań. Tu są właśnie najlepsi gracze z topki. Gracz top jeden, który wykona wszystkie zadania, otrzymuje od nas elitę na tą nową edycję, więc naprawdę warto robić topki. Akurat tą wykonanych zadań, w sumie te topki też się opłaca, bo jak wiecie albo nie wiecie, za te topki gracz top jeden otrzymuje sponsor, top dwa oraz top trzy otrzymuje rangę eVIP. Więc naprawdę fajne, fajne są topki, fajne są również potem nagrody. Na zawsze to otrzymuje równowartość właśnie tej rangi w pakietach kluczach, pakiet kluczy pod slash odbierz. Tak wygląda spawn. Naprawdę wygląda bardzo fajnie, mi się spodobał, a my lecimy sobie na wyspę. Ja jestem na swojej wyspie, zobaczcie, tak teraz wygląda wyspa, oczywiście bez tego portalu. On został już dobudowany przeze mnie. Mamy skrzynkę, w skrzyni mamy fajne przedmioty na start. Mamy jedno drzewko, również jest bambus, no i tak ta wyspa się prezentuje. Jest y, odrobinę mniejsza, ale naprawdę bardzo fajna i zgrabna. My przejdziemy się jeszcze na Warp P V P. Jesteśmy na Warp P V P, zobaczcie informacja, na dole P V P jest włączony. Jeśli z tyłu mamy topkę najlepszych graczy, no akurat ja jestem top jeden, no bo tylko ja byłem na serwerze. Tak prezentuje się P V P, ono jeszcze delikatnie zostanie tutaj przebudowane. Zobaczcie na scoreboardzie, czyli to coś z prawej strony. Znajdują się twoje, wasze statystyki, czyli moje statystyki P V P, zabójstwa, śmierci oraz K D R. W Ender Chestie nic nie mam. No i tak prezentuje się właśnie ta nowa edycja na wersji jeden dwadzieścia jeden. Ja już jestem na spawnie.
Jeżeli chcesz, abym ocenił Twoją wyspę na tej nowej edycji i chcesz, abym właśnie, abyś podczas oceny otrzymał darmowe klucze i podpis ode mnie, napisz w komentarzu, abym ocenił Twoją wyspę, powiedzmy oceń moją wyspę, no i Twój nick. Myślę, że na pewno też wylosuję takie komentarze, bo na pewno będę oceniał wyspy na Skyblocku, tylko że to będą wyspy z top dziesięć, więc też warto sobie wbijać topkę, bo takie wyspy będę brał w pierwszej kolejności, ale też właśnie daję możliwość graczom z komentarzy, abym też ocenił ich wyspę, no i się właśnie przeteleportował na taką wyspę, ocenił i zostawił nagrodę ode mnie. Pamiętajcie, co dwadzieścia pięć lajków równa się eVIP na całą edycję, na każdy tryb, na jaki chcecie, to już zależy od Ciebie. Zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij właśnie o komentarzu z Twoim nickiem. Pamiętaj, co dwadzieścia pięć lajków. Zapraszam Was na Discorda, na fanpage'a. Tak wygląda nowa edycja. Startuje dzisiaj o godzinie osiemnastej. Ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Yo!